Albo pierwsza wizyta w kinie, czy coś kojarzysz?
E, Moja pierwsza wizyta w kinie to był e, film e, o duchu Kacprze e, i oglądałam go w Bydgoszczy e, i to było, zdaje się, że Kino Polonia. Łódź to dla mnie przede wszystkim klimat, e, otwarci ludzie, e, ciuchlandy na Wschodniej, e, pyszne e, i w ciekawych kształtach czekolady e, na Piotrkowskiej. Um, no, chyba głównie to. Takie największe wrażenie na mnie zrobiła na pewno opowieść podręcznej. Mm, teraz bardzo podobało mi się To wiem na pewno um, i Top of the Lake. Myślę, że jeśli miałabym jakiś serial realizować, to chciałabym napisać przede wszystkim jego scenariusz. Krytyka filmowa to dla mnie taka y, y, po, pomoc dla widzów, y, taki drogowskaz, latarnia, która ma prowadzić y, do tego, co chcemy oglądać i ewentualnie co zrobić z tym, co zobaczyliśmy, jak potem interpretować ten obraz, który widzieliśmy.